Cześć, witajcie, Robert Mazurek z tej strony, witam serdecznie na kanale mrAkumulator. Po ikonce już wiecie, czego będzie dotyczył dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, za mną Tytus i Marcin, a tuż przy nich ta zielona bestia to jest właśnie ten Volkswagen Golf Country z 90 roku, którego będzie dotyczył projekt. Słuchajcie, to jest projekt, który rozpoczął i zainicjował Tytus. Kilka lat temu kupił to auto, doprowadził do stanu użyteczności, włożył w niego bardzo dużo serca, czasu i pracy. Teraz ze względu na swoje obecne stany zdrowotne, no nie jest w stanie tego kontynuować. Potrzebował auta takiego bardziej jeżdżącego, w związku z czym dokonaliśmy deala. Oddałem mu swoją C3, dopłaciłem kilka złotówek na otarcie łez, ale też obiecałem, że zrobimy z tego samochodu coś fantastycznego, czyli przerobię go na elektryka. Tak, wiem, pewnie teraz wszyscy miłośnicy Volkswagena powiedzą, że jak można niszczyć coś takiego, że to jest kawał historii i w ogóle, no otóż można. Jeżeli masz fantazję i chęć, możesz robić co chcesz. Przerobię go na elektryka, skorzystam z porad najlepszych ludzi, którzy do tej pory robili takie konwersje. Poznałem ich już kilka, także mam nadzieję, że ten projekt będzie na tyle ciekawy. A teraz pokażę Wam, jak wygląda ten Golfik, a potem opowiem, co będziemy w nim przerabiać. Tytus, twoje dziecko teoretycznie odjeżdża, ale nadal jest tutaj członkiem projektu. Umówiliśmy się tak, że po prostu będziemy go nadal realizować, tylko tyle, że w ramach wydawnictwa Akubis. Opowiedz coś więcej o tym samochodzie. Wiem, że jest to 90. rocznik, ale nie jest to typowa benzyna, jak było w Golfie Country.
Tak, Country raczej to było 1.8, benzyna. Tutaj jest wsadzony 1.9 turbo diesel z Golfa trójki. Jest to dieselek. Przekładnia kątowa i napęd został tak jak było. Jest też zostawiona skrzynia biegów oryginalna z benzyny. Także jest bardzo, bardzo zrywny, ma bardzo duży moment, no ale wiadomo, jak benzynowa skrzynia dość szybko się kończy. Ale to też nie jest sprinter, on przy jakichś tam 120, no powiedzmy to jest koniec przełożeń.
Słuchaj, czy mógłbyś powiedzieć, o co chodzi z tym 4x4, bo ty mi mówiłeś, że to chodzi o jakiś synchro i tak dalej. Wiesz dobrze, że ja nie jestem aż tak bardzo techniczny.
Tak.
Mógłbyś to jakoś tak...
Tu jest napis synchro, możemy przejść dookoła i od tyłu pokażemy go. Synchro to jest taki napęd, że on jest cały czas naprzód, a w momencie, kiedy jest różnica prędkości obrotowej przedniej i tylnej osi, załącza się tylny dyfer i włącza się nam właśnie napęd synchro. Za bakiem tutaj jest właśnie ten napęd synchro. Teraz może słabo widać, może na podnośniku byłoby widać to lepiej. No.
I to znaczy tak, że on ma stały napęd naprzód, tak? A w sytuacjach, które...
Tak, stały naprzód, jak trzeba, to się tył załącza, jest 1 na 4.
No piękne. No, słuchaj, czy to jest taki typowy Golf dwójka i on jest jedynie troszkę podniesiony, czy przez to właśnie zastosowanie tego synchra i tak dalej?
Znaczy to jest Golf dwójka Synchro, one fabrycznie wychodziły jako Golfy dwójka Synchro. Jechały do Austrii bodajże, do fabryki, do Steyra. Steyr to taka fabryka tuningowa, oni tuningowali, robili country, dawali ramy, podnosili to, dawali tutaj właśnie to takie trzymanko, tu się odpina.
Wow, ale petardka. A możesz otworzyć bagażnik?
Odpinamy na... No, raczej.
Słuchaj, Tytus, jak myślisz, ile nam tutaj wejdzie tej baterii litowej? Bo tutaj będzie nasz zbiornik na lit.
W kilogramach to 100 kilo, no a ile wejdzie faktycznie, to nie wiem.
100 kilo? No, musimy zrobić taką baterię, będziemy to jeszcze rozpisywać wspólnie z Tytusem. Tak myślę, że no te 200 minimum kilometrów musimy zrobić projekt, chociaż ja będę walczył o 300, łącznie z tym, że jeżeli to będzie wymagało podziałania, co tam mamy pod spodem?
Spodem jest wnęka na koło zapasowe.
Mhm. A, zapas jest tutaj.
Apteczka, pompa paliwa tutaj była i dalej jest naklejka oryginalna, tam napisane jak to wychodziło z fabryki.
Mhm. Czy on w oryginale wyszedł z tym silnikiem diesla, czy ten diesel to już jest przeróbka?
Nie, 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 diesel to jest przeróbka. To już jest nawet przeze mnie zrobiona przeróbka.
Ty przerabiałeś?
Poprzedni właściciel go zrobił na 1.9 diesla, który wyzionął ducha, więc jak już był ten 1.9 diesel, dałem 1.9 turbo diesla.
Mhm.
To jest kod silnika AAZ.
O, słuchajcie, takim samochodem to jak miałem 16 czy 17 lat jeździł mój kolega, który zrobił prawko. Jeszcze za moich czasów można było mieć 16 lat i mieć prawko. I jeździł takim samochodem od ojca, tylko jeździł Golfem dwójką 1.8 turbo. GTI to były takie. No, bardzo przyjemne, sympatyczne autko. Słuchajcie, fotele elegancko zrobione, wyczyszczone.
Kluczyk, ten kluczyk jeszcze wchodzi?
Jestem z Marcinem tutaj, zobaczcie. Tak wygląda ten golfik od środka. Oj, słuchajcie, mamy tutaj też szyberdach. Tytus, to może podnieś maskę. Zobaczymy w ogóle, co z czym mnie zostawiasz, czy w ogóle damy radę.
Będzie dobrze, aczkolwiek
Ha. <laughs> Gdzie jest akumulator? <laughs>
chwilowo nie ma. Zima jest, prawie.
A, zima jest. Marcin, dałbyś radę coś od nas przynieść? Mamy tam coś na pace jeszcze?
Tak, pójdę zaraz zobaczę.
Słuchajcie, jest...
No nie wiemy, czy sobie poradzi, została tylko taka 50 Z1.
Mhm.
No ale mam nadzieję, że jest na tyle dobra, że ruszy dieselka.
Tytus, długo on tutaj stoi?
No, ostatnio odpalany był, nie jest 2-3 miesiące temu.
No z dieselkiem może być problem, ale myślę, że nasza R1 będzie petarda.
Może być problem. A pies Tytusa Nala sobie zajada patyczka. Chyba czyści zęby, co? Jak myślisz?
Dobra, daj Tytus grzechotkę.
Co tam, Nala, zajadasz?
Masz jakieś klucze, Tytus?
Ja Masa była poprawiana, ale według mnie i tak cała elektryka będzie do zrobienia, w sensie właśnie masowej i ładowania.
Dobra. Mhm. A wiesz co, to przy okazji, jak już jesteśmy, to sobie też sprawdzimy, jak to wygląda właśnie pod kątem napięcia, spadków ewentualnego napięcia pomiędzy alternatorem a akumulatorem. A ta puszka czemu jest taka od góry dokręcona?
To jest zrobiona instalacja na przekaźnikach do świateł, żeby po pierwsze odciążyć manetkę kierownicy, żeby przez nią nie płynął prąd.
Mhm.
Tylko tak, tu w oryginalną wiązkę reflektora są wpięte przewody, które idą do tej puszki. Tu są przekaźniki, które biorą plusa, tymi przewodami bierze plusa od razu z klemy i po prostu podaje na reflektor z jednej i z drugiej strony. I to poprawia, że jest wyższe napięcie na samej żarówce, a od napięcia jego wysokości zależy jasność świecenia.
O,
I w starych instalacji, na starych przewodach te spadki na żarówce było tam, nie wiem, 11 V albo 12, teraz jest tam około tych 14,4, czyli wysokości ładowania i bardzo, bardzo poprawiło to widoczność w nocy.
super.
Także
Słuchaj, czy to auto naprawdę nadaje się do jazdy po terenie?
po lekkim terenie typu jakieś tam krzaki, jakieś tam trawa, coś tam tak, ale dalej trzeba pamiętać, że ten samochód ma skrzynię ze zwykłego samochodu. Prześwit nie jest jakiś taki wysoki, bo ta jednak miska olejowa jest tak dość nisko. No ale na pewno można sobie więcej pozwolić niż zwykłym Golfem, czy tam zwykłym Syncro, tak?
Mhm.
Także nie jest to terenówka, jest to taki raczej pierwszy SUV.
Wyobrażasz sobie tutaj jakiś fajny elektryczny silniczek w tym oto miejscu. Słuchajcie,
Miejsca jest dużo, więc fajnie by to mogło wyglądać i współgrać.
to będzie petarda. Ale słuchaj, jak rozumiem, tak jak żeśmy wstępnie kiedyś rozmawiali, skrzynię trzeba zostawić, nie?
No, jak zostawiamy wał, to zostawiamy przekładnię kątową i skrzynię też by można było zostawić.
I no, żeby jak najmniej dłubać później przy tych wszystkich kwestiach.
Natomiast przełożenia, w ogóle budowa skrzyni z Golfa jest tak prosta, że można potem się bawić przełożeniami, jakieś tam różne od diesla wsadzać. Jest fajne pole do manewru, żeby sobie wyregulować moc chwilową właśnie przy ruszaniu, jakiś VMAXa, jakiś tam można sobie zrobić jak będzie wygodnie.
Zobaczymy, co nam widzowie polecą.
Dokładnie.
Zobaczymy.
Też trochę eksperymentalnie, tak, metodą prób i błędów.
Kolor. Zobaczymy jeszcze. Może byśmy tak, wiesz, jakąś taką, za przeproszeniem, kurewską czerwień pociągnęli. Dywersyfikacja minusów usłyszałem.
<laughs> Tak. Tu zrobię taką dywersyfikację minusów, że po prostu masy do tych reflektorów nie biorę z jednego miejsca, a gdyby się urwała, to padnie albo lewa, albo prawa strona tylko. Dlatego tu jest jeden minus po prostu do fartucha, a drugi jest do klemy.
Mhm. Poproszę o kluczyk.
O, kliknąłeś? I teraz stop, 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 stop. To jest diesel w benzynie.
No.
Pierwsza sprawa jest taka, tu jest przyspieszacz zapłonu, to jest wiesz gdzie jest.
No, ciągniesz.
Mhm.
Zimą może być potrzebny. Świece żarowe grzeje się ręcznie. Patrzcie, tu macie awaryjne.
A tu jest od awaryjnych drugi, tylko nie taki, co się włącza, tylko taki, co puszcza.
Impulsowy, przytrzymać.
Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A to trzeba podciągnąć?
Nie, no teraz jest na tyle ciepło, że raczej nie. No i teraz jak kręcisz, jest git.
Mhm.
Jest na luzie. Sprzęgło trzymaj.
Podgrzej.
Z buta mu dał gazu, nie?
O.
Normalnie kręci o wiele lepiej. Nie, nie wiem czemu tak.
No ale jest to 3 miesiące stania.
No postał, postał.
No Tytus, nie akumulator słaby, no widzisz.
Chodź sprawdzimy jak wygląda ładowanie. Auto od Tytusa 14,4. A zobacz, czy masz jakieś
No, zobaczymy pod obciążeniem, nie będzie tak ładnie.
To jest taki słucham.
14,1. Bardzo ładnie. A zobacz jeszcze z alternatora.
Jest?
Jest.
No to mamy 3 setki spadku.
No.
No to tak, górna granica tego, co już zalecasz, żeby posprawdzać.
Można mu dać nowy, świeży przewód, na pewno nie zaszkodzi. Nasze tak samo.
Marcin, zgaś go.
Światła elegancko, a te cały czas świecą? A nie.
To jest długie.
Drugie.
Jak dasz krótkie,
Zgaś.
pokaż światełka. Zapal jeszcze, Marcin, światła.
Ale świecą.
I daj długie.
Zgaś, Marcinku, zgaś, bo szkoda ropy.
Nie tam szkoda ropy, niech się rozgrzeje.
Tak oto wyglądają pierwsze metry jazdy Golfem Country, który jeszcze jest zasilany silnikiem spalinowym, ale już za chwileczkę, już za niedługo będzie zasilany silnikiem elektrycznym. Dla mnie i dla Tytusa ta konwersja będzie czymś pierwszym, co będziemy robić. Nie wiem, czy zajmie mi to kilka miesięcy, czy zajmie mi to rok, ale sądzę, że najpóźniej na piąty ekozlot, czyli coś, co będzie we wrześniu 2021 roku do Ząbek, przyjadę już elektrycznym Golfem. Na razie pocieszę się jeszcze jazdą dieslem. W tamtą stronę Szczecin, w tamtą stronę granica w Lubieszynie, czyli granica niemiecka. Tam dokładnie ten samochód narodził się 30 lat temu, w 1990 roku jako samochód z silnikiem benzynowym. W międzyczasie przeszedł jedną zmianę, został mu zamontowany silnik dieselka, tak jak słyszeliście od Tytusa. Pierwsza opinia, co o tym myślisz?
Bardzo ciekawy pojazd.
No. A znasz już pomysł, co ja z niego zrobię?
Coś elektrycznego, tak?
No.
Tak coś słyszałem.
Zrobię konwersję na elektryka.
Który to rocznik jest?
90. 30 lat.
Światła się świecą, ale mamy trochę akumulatora.
Wiem, właśnie muszę... Tak, muszę się przyzwyczaić. Muszę się przyzwyczaić. Do tego projektu zapraszam Was wszystkich, widzów kanału mrAkumulator. Napiszcie, jakie macie opinie na ten temat. Oczywiście, jakkolwiek byście mnie nie zniechęcali, to ten samochód będzie już niedługo samochodem elektrycznym. Natomiast jeżeli jest ktoś, kto ma doświadczenie w takich konwersjach, ktoś, kto wie, jak to przerabiać, ktoś, kto kiedyś przerabiał i chciałby się zaangażować wspólnie z nami w ten projekt, czy to wiedzą, czy to poradą, czy też nawet pracą i ewentualnie wsparciem jakimś sprzętem, bateriami, czy czymkolwiek, jestem mega zainteresowany współpracą. Jeżeli odcinek Ci się podobał, nie zapomnij zostawić lajka. Jeżeli tematyka tego, co robię na kanale mrAkumulator Cię interesuje, pamiętaj, aby subskrybować. Jest to ważne dla mnie. Ja wsiadam w mojego Golfa Country i zmierzam do firmy, aby zrobić mu solidny przegląd.
Potrzebne ci wsparcie, wyniki diagnostyki, dobór baterii do układu elektryki, testy jakości najlepszej techniki. Zapraszam osobiście lub na YouTube'owe filmiki.
Będę tam wiercić, kręcić, podpinać i badać, przeciążać, zalewać, próbować też wysadzać. W poszerzaniu świadomości o ich jakości, terminologia długowieczności.
Bo to mrAkumulator, twój nawigator, defibrylator. On wyjaśni ci tą kwestię, jak zbudowane są i działają różnego rodzaju baterie. Bo to mrAkumulator, twój nawigator, defibrylator, rozjaśnia mitologiczne brednie i nie pozwoli ziomuś, abyś wybrał błędnie.